No i moi drodzy, tak z marszu chciałbym zrobić jeszcze jeden kontrakt właśnie w Skandynawii na górskim grzbiecie, a mianowicie naprawa chatek turystycznych. Brzmi to tak. Robimy co w naszej mocy, aby zapewniać doskonałe usługi naszym klientom. Chatki turystyczne wymagają remontu, więc potrzebne nam będą materiały budowlane. Jeśli je dostarczysz, dobrze cię wynagrodzimy za cały trud. No tak. Cement razy 2, deski razy 4 oraz generator. No przyznam szczerze, że 5500 to nie jest szczyt marzeń. No ale jestem tutaj Twinsterem. Ostatnio w poprzednim odcinku mówiłem o tym, że lubię jeździć Twinsterem, no to teraz mamy okazję ku temu. No i oprócz tego cement się tutaj skończył, bo był tutaj w magazynie, natomiast jest na drugiej mapie i dzięki temu będziemy mogli przetestować kolejnego Worona, bo mam tam Worona Grada, na który już mam zapakowany cement, bo on tam właśnie był stosunkowo blisko, więc dzisiaj też będziemy mogli śmignąć się Woronem Gradem, czyli tym z najmocniejszym, z największym zbiornikiem paliwa ze wszystkich Woronów. A ja tymczasem jadę Twinsterem, będę musiał tutaj się pilnować mocno, bo Twinster, jak wszyscy wiedzą, lubi leżeć. <laughs> Lubi leżeć. O, tutaj ogólnie fajna fotka by była. Także jeszcze na momencik proszę Was o chwilkę cierpliwości. Myślę, że tutaj fajnie, fajnie. Z tej perspektywy. Chciałem tak zrobić z marszu, jak jechał, nie? Ale nie udało się. No tutaj z tymi światłami. Tak średnio, tak średnio bym powiedział, no ale cóż. Lecimy dalej, szkoda czasu. I tutaj jeszcze całkiem sporo do zrobienia jest na tej Skandynawii. Mam taki ambitny cel, żeby właśnie zakończyć ten region i dopiero zacząć kolejny. Bo nie ma też co ukrywać, że jest jeszcze, moi drodzy, region Almaty, na którym też chyba z 2 czy 3 ciężarówki zostawiłem.
Ale tak kusi mnie ta Austria, żeby ją zrobić, bo widziałem fragment u Lucka i bardzo, bardzo ładnie wyglądały tam te obszary. Piękne te domki takie, zamki. No tutaj muszę się pilnować. Woronem jazda to jest zawsze, wiecie, jazda na krawędzi, nie? Nie Woronem, tylko Twinsterem, sorki. Bo Voron D ma tą samą <laughs> specyfikę. Dobra, tutaj sobie damy wysoki. No, Twinster lubi na wysokim biegu jeździć. Nie ma co ukrywać. Tylko że zawsze się to kończy źle. Tak sobie tutaj cofnę, jeszcze się zatankujemy. 70 litrów. No i proszę. Na drugą mapę do bramy. Także cement razy 2, deski razy 4. Tak w sumie podjechałem sobie tutaj tym Twinsterem do przetwórni drewna, bo zastanawiałem się, czy starczy nam kłód do tego, aby przerobić je na deski. Ale na szczęście starczyło, więc nie musiałem już tutaj kłód dostarczać do przetwórni drewna, tylko po prostu sobie wykraftowałem, zapakowałem i... Ale chciałem zrobić to przed odcinkiem, żeby się upewnić, że nie będzie problemów. Także podejrzewam, że tutaj jakoś bardzo daleko nie będzie. Ta druga mapa wydaje się jednak trochę trudniejsza. Dużo więcej tutaj też tych serpentyn. Gdzie my mamy to dostarczyć? Do wioski turystycznej. O, no to stosunkowo blisko. Stosunkowo blisko, z tym, że najlepiej byłoby chyba tędy jakoś tutaj przesmyknąć się. A nie, to dwa przejazdy, czyli nie tędy, tylko jeszcze tutaj. O tak. No i tu kawałek. Chyba to tory. No i tutaj w ten sposób byśmy dojechali. Dobra, zmienię sobie jeszcze czas na dzień, żeby tutaj lepiej wszystko widzieć. Tutaj zanim się ten dzień zacznie, to też to tak sobie zawsze przerzucam na tą 6 rano. Fajne to oświetlenie zegarów białe.
Także trzeba będzie się tutaj mocno na pewno pilnować, bo przechyłów tutaj jest sporo. Dobrze, że się zatankowałem, to się tak nie muszę przejmować paliwkiem. Nie jest też jakoś bardzo daleko, ale w takich terenach no to też nie pospieszymy. Muszę się jednak pilnować mocno, bo tutaj nie ma garażu i odpowiednio dużo czasu trzeba poświęcić, żeby tutaj jakąś ciężarówką przyjechać. Mam co prawda Worona, Grada właśnie z KDS-em, ale mam załadowany już cement. Tutaj mało światła, więc łatwo o błędy. Dobra, tutaj dam chwilę na wysokim, żeby się to tylko nie zemściło. Tutaj w prawo. Nie. Tutaj jeszcze prosto. I tutaj będzie jeszcze drugi przejazd przez rzekę. No tak w sumie fajna okazja do tego, żeby tego Twinstera trochę odkurzyć. 4 deski. W poprzedniej fazie się sporo Femem najeździłem. Teraz tak w sumie, jak mam taką możliwość, to powiem wam, że jak Femem trochę pojeździłem, to naprawdę doceniłem ten pojazd. Na pewno jazda nim jest mniej ryzykowna niż Twinsterem, ale nie daje takiej satysfakcji. No Fem na pewno też ma większe koła, więc łatwiej mu pokonywać takie tereny. Chociaż Fem znowu chyba nie ma też łańcuchów. Ja chyba na łańcuchach jadę akurat. Więc teoretycznie po tych kamieniach powinien ślizgać się odrobinkę mniej. W teorii. Patrzcie, jakie tutaj zakręty. Nie są zakręty dla tego pojazdu.
I kamienie oczywiście. Tutaj też trzeba się będzie pilnować po tych torach. Dobrze, że tylko kawałeczek. Dobra, nawet jak nie muszę, to nawet nie jadę torami, tylko obok. No to zawsze jednak ryzyko. No spalanie też słuszne, nie? Po 26, 27 momentami. Czyli też tak w podobie do Paystara z Wisconsin, ale jednak tutaj 360 litrów, więc aż tak szybko nie leci w dół. No i tak w sumie, biorąc pod uwagę całokształt, to jednak mam wrażenie, że Twinster pali jednak mniej. Powiem więcej, on pali mniej niż Paystar na silniku drugim. Ojej, burlak, patrzcie, burlak i Tatra T813. Aż mi się tutaj łezka wokół kręci, tak dawno tym pojazdem nie jeździłem. Stoi tutaj już mchem chyba zarósł. Już tutaj stoi w tym miejscu parę miesięcy. Chyba będzie koniecznie taterkę wziąć w obroty. Koniecznie. Dobra. Może jakieś takie zadanko tutaj będzie. Elegancko. Dobra. No i cement, moi drodzy, jeszcze cement. Cement jest daleko, bo cement jest aż tu. No tutaj Worona Grada, tak jak wam wspominałem, tutaj jest też fabryka, gdzie właśnie cement możecie załadować i to bez limitu, to jest najlepsze w tym wszystkim. Natomiast no, powinniśmy tutaj w miarę szybko to zrobić. Jeszcze sobie tylko tak zerknę, czy gdzieś tutaj gdzieś będziemy mieć generator, ale w którym miejscu dokładnie? Aha, ale tutaj ja widzę, że to jest nie generator, tylko taka jakby przyczepa z tymi. No trudno, dobra, to najwyżej się wrócę, bo nie jestem pewny. Nie jestem pewny. A może sobie taterką śmignę wtedy? No to do Worona Grada w takiej konfiguracji to i tak chyba nie będę mógł generatora doczepić, z tym, że Z tym, że może mogę ciągnąć na lince, bo to w sumie... No tutaj jeszcze cysterna zwiadowcza. Bo to jeśli dostarcz, to można na lince przeciągnąć. Niekoniecznie trzeba mieć na dyszlu zapięty. No i tak prezentuje się Woron Grad. W malowaniu też takim specjalnym. No największy z rodziny Woronów. Na pewno na plus największy też zbiornik paliwa, 330 litrów, czyli tyle co Taiga. Fajnie, że ma też konfigurację paki z dźwigiem. Fajnie, że ma AWD włączane. I możemy dzięki temu zaoszczędzić trochę paliwka. A na minus na pewno to, że największy minus w sumie tej ciężarówki to bym powiedział, że chyba to, że no oprócz tego, że pali też całkiem sporo, że nie ma możliwości doczepienia przyczepy w tej konfiguracji, czyli paka plus dźwig. I Woron D chyba też. Woron AE chyba jako jedyny ma możliwość. Chociaż nie wiem, czy w nowej aktualizacji, w nowej fazie to się nie zmieni. Takie słuchy gdzieś mnie doszły, ale czy to prawda, czy nie, zobaczymy. Też słyszałem, że oprócz tego ma być w tej nowej fazie w Kanadzie, Quebec, że ma być możliwość, oprócz tego, że malowania według siebie, tam konfiguracji, nasycenia i wszystkich tutaj kolorów, jasności również, to jeszcze oprócz tego będziemy mogli kupować ciężarówki bez zmiany regionów, bo wcześniej było tak, że w Ameryce mogliśmy kupować tylko te amerykańskie ciężarówki, Kenworthy, Paystary, tak? Internationale, a z kolei będąc na przykład na Tajmyrze nie można było ich kupić. No i adekwatnie będąc gdzieś tam w rejonach amerykańskich nie można było kupić Tajgi czy Woronów na przykład. Etap ukończony. Okej. Zobaczmy, gdzie ten generator jeszcze.
Ciekawe, że to jednak jest to, bo tak w sumie z tej perspektywy to się wydaje jako ta przyczepa z plandekami bocznymi, nie? Ciekawe. Mamy naczepę płaską. No kusi mnie, żeby tą Tatrą się przejechać, tylko że Tatra ma mało paliwka. No ale coś tam jeszcze na dachu ma. Wioska turystyczna. Tak jak wam mówiłem, Tatra najprawdopodobniej zarosła mchem, więc tutaj trzeba będzie się nią zaopiekować odpowiednio. I tutaj drugą stroną może sobie wrócimy na odmianę. Nawet może tak. Tutaj też nie jest bardzo daleko, więc tak w sumie może mi tego paliwka starczy. Oj, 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 jak ja tutaj dawno w niej nie byłem. <laughs> Teoretycznie mógłbym się jeszcze z burlaka zatankować. 160 litrów. No powinno mi starczyć w sumie. No i ciśniemy. Ach, ten dźwięk. <laughs> Bardzo lubię tą ciężarówkę, mimo że też mało nią jeżdżę, w sumie bez dźwigu, no to na takie mniejsze roboty. Niektórzy mówią, że to jest taki mniejszy ZX, nieco gorszy ZX, oczywiście 605R w tym kontekście. No, pod wieloma względami jest lepsza od ZX-a, no bo ma też opony na łańcuchach, a ZX nie ma. Pewno mniej pali. Fajniej wygląda również, według mnie fajniej brzmi. No ale to kwestia gustu. Podejrzewam, że w prawdziwym życiu Tatra chyba, no tak podejrzewam, że raczej bardziej awaryjna niż radziecka konstrukcja ZX-a.
Od pewnego czasu już tak ciężko zobaczyć na ulicach tą Tatrę. Ona raczej już została gdzieś tam na budowach do przewożenia cementu, właśnie takich ciężkich materiałów. I też jest dosyć wolna w porównaniu z X-em. Ale mnie przekonuje i to malowanie mi się też podoba. Ma coś w sobie. Derka. Ogólnie trochę mi się za Tatrami zatęskniło. Natomiast Tatrę Force właśnie mam na Almatach. Tam sobie stoi też pewnie kolejna zarośnięta mchem. To stoi sobie gdzieś tam na dole kamieniołomu. Miałem taki plan, żeby tam po prostu ładować ponad gabaryt. No patrzcie, jednak generator. Czyli ta miniaturka tak trochę myliła. Teoretycznie mógłbym to też zrobić za jednym zamachem, to znaczy wtedy jak jechałem Woronem, to od razu na linkę złapać generator i tyle, ale nie ma tego złego. Nie wiem, czy ona w ogóle... O, Tatra doczepi, spoko. A jest w ogóle paliwko w generatorze, w razie co? Uuu, do oporu. Panie kochany. To bierzemy. Bierzemy pod korek. Tutaj ten układ zawieszenia też jest bardzo fajny, więc Tatra T813 jest mało wywrotna. Ogólnie podejrzewam, że też może nie każdy ma ten pojazd, bo nie ma co ukrywać, że jest to DLC płatne. Ta ciężarówka jest płatna. No i ona występuje w takim Tatra Dual Packu z mniejszą, taką bardziej w stylu Acteona, coś takiego, nieco większa od ogórka. No tamta Tatra to taka bardziej zabaweczka. Ale tak jak mówię, no jeśli ktoś chce wydać pieniądze, no to na pewno bardziej się opłaca Mastodont. Więcej dodatków, bardziej wszechstronny.
Ale ja tam Taterkę bardzo lubię. To też nie jest dużo pieniędzy. A kwestia, nie wiem, 16-17 zł. Więc no do przeżycia. Też pamiętam, że jak wyszła, jeszcze nie było tylu wspaniałych ciężarówek w SnowRunner jak obecnie, więc no na pewno wtedy robiła robotę. Teraz myślę, że już ma konkurencję dużo większą niż wtedy. Oczywiście o Femie, o Kenworthach. Teraz jak wyjdzie nowy region w Kanadzie, ten Quebec, no to też podejrzewam, że nowa ciężarówka, ta bardzo duża, większa od Kolobów i Zixów, też będzie stanowiła bardzo poważną konkurencję dla Tatry. Ale niektórzy tak z sentymentu trochę przez wzgląd na wygląd, brzmienie, do jakichś takich bardziej lightowych zadań, gdzie nie potrzebujemy dźwigu, nie potrzebujemy bardzo dużo ładunków, tylko tak po dwa maksymalnie, no to no chyba, że doczepimy przyczepę do niej, no to wtedy możemy przewieźć więcej. No jak widzicie, też daje radę. No i tutaj dojeżdżamy. Elegancko. Cyk, cyk, cyk i jesteśmy. Także podejrzewam, że generator zniknie, więc jeszcze parę litrów sobie przetankuję. I dopiero oddajemy. On pewnie zniknie. A jednak nie. A jednak nie. No pięknie. Naprawa chatek turystycznych. Domki są przepięknie zaprojektowane, a ich wnętrza są wprost oszałamiające. Turyści będą zachwyceni. Twoje wynagrodzenie na pewno będzie miłą niespodzianką. No wynagrodzenie takie sobie, 5500.
Jak za tutaj tyle <laughs> zachodu, to bym powiedział, że dosyć mało, no ale niech tam jest. My już tyle regionów zrobiliśmy, że tych pieniędzy i tak jest tutaj za dużo. Snowrunner. 690 punktów doświadczenia. Zobaczmy, jak to wygląda procentowo. Mamy 65%. 65%. Także zadanka są wszystkie zrobione. Jeszcze jedno wyzwanie nad jeziorem nam gdzieś zostało do zrobienia. No a kontraktów jeszcze troszkę przed nami jest. Także moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, czy jeździcie czasem Tatrą T813, czy wolicie Tatrę Phoenix, która dostała niedawno upgrade, czy Tatrę Force. Ja Tatrą Force sporo jeździłem na Amurze, więc naprawdę daję radę. A z mojej strony byłoby to już na tyle. Zostawcie proszę też łapkę w górę dla lepszych zasięgów, aby kanał mógł się rozwijać. To wszystko dzięki Wam. Dziękuję, że jesteście. Do następnego. Cześć, cześć.